Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim na początku chciałem bardzo serdecznie podziękować. To dla mnie zawsze jest ogromna przyjemność uczestniczyć w Forum Rozwoju Lokalnego. Tym bardziej, że dzisiaj Związek Miast Polskich podjął bardzo ważną tematykę, czyli tematykę transformacji energetycznej budynków. Ja myślę, że to jest taki dobry czas na refleksję na temat tego, w jakim kierunku ta transformacja powinna podążać. A to jest bardzo ważne, bo ta transformacja, ona będzie zachodzić niezależnie od tego, o czym była przed chwilą mowa, a mianowicie od polityk unijnych, od Europejskiego Zielonego Ładu. W Polsce ta transformacja będzie zachodzić, drodzy Państwo, dlatego że my mamy ogromne wyzwanie, z którym musimy się uporać, a mianowicie fatalna jakość powietrza. A ta fatalna jakość powietrza, jak Państwo doskonale zdają sobie sprawę, ona w dużej mierze generowana jest to przez sposób ogrzewania polskich budynków. To jak są ogrzewane polskie domy i czym są ogrzewane polskie domy. Masowe wykorzystywanie paliw stałych przez lata prowadziło do tego, że Polska od wielu lat pozostawała taką purpurową plamą na mapie Europy pod względem zanieczyszczenia powietrza. I drodzy Państwo, ten moment jest szczególnie ważny, bo w tej chwili zbliża się o przyszła perspektywa finansowa w Unii Europejskiej, jest dyskusja na temat tego pakietu Fit for fifty five i za tym będą iść potężne środki, bardzo pokaźne środki właśnie na transformację energetyczną, na transformację energetyczną budynków. I ta dyskusja w tej chwili jest już toczona nie tylko w Unii Europejskiej, ale również w Polsce. Ja chciałem na sam początek dać jedno zastrzeżenie. Pan prezes Regulski mówił o transformacji energetycznej, kładąc też mocny nacisk na ciepłownictwo. W mojej prezentacji skupię się tylko i wyłącznie na zasobie budynków jednorodzinnych. To jest bardzo ważny zasób, bo połowa Polaków mieszka właśnie w budynkach jednorodzinnych i tam generowany jest gigantyczny problem związany z niską emisją, co nie znaczy, że w budownictwie wielorodzinnym, o, której dziś, o którym dzisiaj nie będę mówił, nie ma problemu niskiej emisji. Ten problem również tam występuje. Ja zresztą bardzo tutaj zawsze podkreślamy, że sieci ciepłownicze są i powinny być, rozwój sieci ciepłowniczych powinien być odpowiedzią na właśnie takie problemy jak niska emisja, w szczególności w przypadku budynków wielorodzinnych. Drodzy Państwo, ale zacznę od jednej rzeczy, a mianowicie od uchwał antysmogowych. Jak Państwo widzą na tej, na tej mapie, w Polsce mamy już w tej chwili trzynaście województw, które wdrożyło uchwały antysmogowe. A I w tych województwach w najbliższym czasie będzie następować masowa wymiana starych, nieefektywnych, wysokoemisyjnych źródeł ciepła. Szacuje się, że uchwały antysmogowe wymagają wymiany blisko trzech milionów urządzeń grzewczych tylko i wyłącznie w indywidualnym ogrzewnictwie. To jest potężne wyzwanie. W tej chwili uchwały antysmogowe w najbliższym czasie wchodzą w życie na terenie województwa śląskiego, województwa podkarpackiego. Jak Państwo tutaj widzą na tej mapie, to już jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także wyzwanie transformacyjne jest naprawdę bardzo, bardzo duże. I teraz, jeżeli popatrzymy się, jaka zmiana następowała na przestrzeni ostatnich lat, my to badaliśmy od już blisko dziesięciu lat, a mianowicie jak ogrzewane są polskie budynki, w jakim stanie energetycznym się znajdują. I tutaj widzimy pewne istotne zmiany, które nastąpiły w latach między dwa tysiące czternastym a dwa tysiące dwudziestym rokiem, gdzie ponawialiśmy takie badania. Widać, że bardzo istotnie spada udział kotłów węglowych jako głównego źródła ogrzewania domów, rośnie udział kotłów gazowych w ogrzewaniu indywidualnym, rośnie również tutaj popularność biomasy, szczególnie peletu drzewnego i widzą Państwo na tym wykresie tutaj pompy ciepła. One w nowym badaniu zaczęły być widoczne, to jest w strukturze wszystkich budynków jednorodzinnych ogrzewanych zaledwie jeden przecinek dziewięć procent, ale drodzy Państwo, to jest w tej chwili najbardziej dynamicznie rozwijająca się technologia ze wszystkich technologii w indywidualnym ogrzewnictwie. Jak Państwo pokażę na następnym slajdzie, ta transformacja, o której my dzisiaj mówimy, ona znalazła swój mechanizm finansowania, a dokładnie rzecz biorąc, to Polski Alarm Smogowy od wielu lat wskazywał na taką konieczność stworzenia powszechnego, jednolitego, ogólnopolskiego programu, który będzie wspierał wymianę źródeł ciepła w budynkach jednorodzinnych, budynkach wielorodzinnych. Jeżeli chodzi o budynki jednorodzinne, udało się, powstał program Czyste Powietrze i ten program właśnie, który ma horyzont czasowy do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, zakłada, że w tej perspektywie czasowej nastąpi modernizacja trzech milionów budynków jednorodzinnych i ten program ma właśnie taki cel, żeby wspierać wymianę źródeł ciepła i ocieplenie, poprawę efektywności energetycznej właśnie w tych trzech milionach budynków jednorodzinnych. Tutaj wziąłem statystyki z rządowej strony czyste powietrze kropka gov kropka p l. To są statystyki publikowane każdego tygodnia. Jak widzą Państwo, w tym momencie ten program całkiem fajnie już się skaluje. Tygodniowo do tego programu w tej chwili przystępuje około czterech do pięciu, między cztery a pięć tysięcy gospodarstw, gospodarstw domowych. I teraz, jeżeli zobaczymy na źródła ciepła, ponieważ zostałem poproszony o to, żeby a, Żeby porozmawiać z Państwem o roli odnawialnych źródeł energii w tej transformacji energetycznej budynków, warto najpierw zobaczyć, gdzie następuje ta transformacja i w jakim kierunku ona obecnie idzie. No, widzą Państwo tutaj, że tą dominującą technologię wymiany starych źródeł ciepła, czyli tych tak zwanych kopciuchów, a na pierwszym miejscu to są kotły kondensacyjne gazowe, ale mamy również bardzo mocny i coraz większe udziały dwóch technologii, a mianowicie kotłów na biomasę i pomp ciepła. Pompy ciepła to jest około siedemnaście procent składanych wniosków do programu Czyste Powietrze, a kotły na biomasę, jak tu Państwo widzą, to jest dziewiętnaście procent. Z tym, że tutaj bardzo istotna sprawa, którą należy zaznaczyć, to jest to, że od przyszłego roku, od pierwszego stycznia w Czystym Powietrzu nie będzie już finansowania dla kotłów węglowych. To jest zgodne zarówno z polityką energetyczną, no ale również z tymi kierunkami, które zostały wytyczone w politykach unijnych, w Zielonym Ładzie. Także jeżeli chodzi o te wspierane technologie, będą wszystkie tutaj wymienione, oprócz właśnie kotłów węglowych, które już teraz praktycznie nie będą dostępne w, w programie Czyste Powietrze, a w niektórych województwach, na przykład w województwie małopolskim już od ponad roku nie można finansować kotłów węglowych z żadnych publicznych pieniędzy. Nie dotyczy to tylko wyłącznie Czystego Powietrza, ale wszystkich programów, również tych lokalnych programów ograniczenia niskiej emisji. I teraz, drodzy Państwo, przechodząc do do tego, co my w tej chwili widzimy bardzo wyraźnie przy programie Czyste, Czyste Powietrze. To jest z jednej strony ten zakaz finansowania kotłów węglowych, bardzo dynamiczne wzrosty na rynku pomp ciepła, to są tutaj widać wykładnicze wzrosty. To jest technologia, która w ostatnich latach zyskuje bardzo na popularności. Ona już dwa lata temu prześcignęła, jeżeli chodzi o sprzedaż urządzeń grzewczych, sprzedaż kotłów węglowych. I tutaj, jeżeli chodzi o nowe budynki, to widać, że to jest taka technologia, która będzie, można powiedzieć całkiem śmiało, technologią dominującą. Natomiast jeżeli chodzi o budynki istniejące, bo o tym tu mowa i o wymianę z tych starych, starych urządzeń grzewczych, to pompy ciepła również zyskują na popularności, to widać właśnie po tych udziałach w programie Czyste Powietrze. I tu mamy te dwie technologie w odnawialnych źródłach energii, czyli pompy ciepła i, i kotły, kotły na biomasę drzewną. W szczególności widać ten wzrost, jeżeli chodzi o pompy ciepła w powiązaniu z fotowoltaiką. Tutaj mamy boom fotowoltaiczny w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że rząd nie zdecyduje się na zahamowanie, wyhamowanie tego rozwoju prosumenckiej fotowoltaiki, bo niestety takie zakusy ostatnio obserwujemy. I drodzy Państwo, właśnie te kotły peletowe i chciałem troszeczkę na sam koniec krótkiej refleksji, jeżeli chodzi o udział biomasy właśnie w tym indywidualnym ogrzewnictwie. Proszę Państwa, to nie ulega wątpliwości, biomasa była wykorzystywana, jest wykorzystywana i będzie wykorzystywana w indywidualnym ogrzewnictwie. Ale to, co jest niezmiernie istotne, to jest to, żeby zapewnić odpowiednie regulacje, zapewnić odpowiednie instrumenty, które zapewnią, że ta biomasa z punktu widzenia zanieczyszczeń powietrza nie będzie stanowić, nie będzie stanowić obciążenia. Ja mam dwie minuty i w tych dwóch minutach się zmieszczę, drodzy Państwo. Chciałem powiedzieć to, czego bardzo brakuje w obecnym stanie prawnym, to jest norm jakości peletu drzewnego. O to apeluje Polski Alarm Smogowy. Tutaj niestety na rynku peletu drzewnego widać bardzo istotny udział peletu zanieczyszczonego, zanieczyszczonego odpadem, czasami odpadem niebezpiecznym i ludzie nawet w dobrej wierze kupując pelet nie wiedzą, że organizują w domu sobie spalarnię odpadów niebezpiecznych. Druga rzecz to jest brak kontroli urządzeń spalających paliwa stałe, czyli również kotłów na biomasę, ale nie tylko kotłów węglowych w warunkach normalnej eksploatacji. Taki system funkcjonuje w Niemczech, raz na dwa lata przychodzi kominiarz, zresztą tutaj jak Państwo widzą na tym zdjęciu, i bada realną emisję w kotłowni, ponieważ emisja w laboratorium dla urządzenia to nie jest to samo, co emisja, emisja podczas realnej eksploatacji. To nie chodzi o zamykanie tych urządzeń, tylko chodzi o wskazanie użytkownikom, że sposób operowania, sposób użytkowania tych urządzeń ma istotne znaczenie, jeżeli chodzi o emisyjność. Takiego systemu w Polsce niestety nie ma. I na sam koniec chciałem powiedzieć o jednej rzeczy, którą widać teraz na rynku, a mianowicie w przypadku peletu drzewnego warto też zwrócić uwagę na podaż peletu i też pochodzenie tego peletu. Ceny peletu przy dużym wzroście popularności tej technologii, można się spodziewać, będą w najbliższym czasie rosły. One będą rosły, natomiast to, co jest niezmiernie istotne, żeby państwo polskie jako podmiot, który powinien prowadzić aktywną politykę, odpowiedział na pytanie, jaki jest ten potencjał, realny potencjał właśnie dla tej biomasy, biomasy drzewnej, która może i będzie wykorzystywana, natomiast ona powinna być wykorzystywana właśnie w sposób taki cywilizowany, czyli w sposób, który gwarantuje jej bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o kwestie jakości powietrza i emisji zanieczyszczeń pyłowych, czy też benzoalfapirenu. Także dziękuję pa- Państwu za uwagę, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za podjęcie bardzo ważnego tematu. Na sam koniec tylko zachęcam Państwa do, jako że jesteście przedstawicielami samorządów, do tego, żebyście przystępowali do programu Czyste Powietrze. Do piętnastego września mija termin zgłaszania gmin.
które chcą otwierać punkty, lokalne punkty obsługi beneficjenta programu Czyste Powietrze, bo bez was, bez gmin tego programu się nie da dobrze wdrożyć. Ja się cieszę, że w tej chwili ponad dwa tysiące gmin przystąpiło już do tego, tego powietrza, natomiast staramy się jeszcze zaapelować do blisko pięciuset gmin, żeby to w najbliższych dniach zrobiły, bo czas mija piętnastego, a na tej stronie, którą tam opublikowałem, polski alarm smogowy kropka p l łamany przez ranking, mogą Państwo znaleźć każdą jedną gminę w Polsce, jak sobie w pierwszym kwartale tego roku radziła właśnie w programie Powietrze, bo dla tych najaktywniejszych gmin również przewidziano pewnego rodzaju wyróżnienia po roku funkcjonowania programu Czyste Powietrze. Dziękuję bardzo.